Hej, chodź, coś Ci pokażę. siedemdziesiąt dwa metry kwadratowe z rynku wtórnego urządzone w mocno kolorowym stylu. To mieszkanie przeszło sporą przemianę. Główną z nich było wydzielenie osobnej kuchni, która poprzednio była połączona z salonem. Zabudowa kuchenna została wykonana z płyty laminowanej na górnych szafkach, natomiast cały dół oraz przeciwległa ściana to fornir bejcowany. Znalazł on również zastosowanie w korytarzu oraz w łazience. To, co wyróżnia to mieszkanie, to mocne i ciemne kolory na ścianach. Całość została przełamana meblami w stylu vintage w odcieniu klasycznego drewna. Na szczególną uwagę zasługuje spora zabudowa meblowa w korytarzu, która ukryła wewnątrz pralkę z suszarką oraz posiada specjalnie utworzone otwory dla zwierząt właścicieli. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak oceniasz efekt finalny remontu mieszkania. Podziel się swoją opinią w komentarzu.